Jak żyje się obecnie w Norwegii? Tutaj niespodzianki nie ma, raczej cały czas jest drogo. I nie chodzi niestety tylko o zakup awokado, winogron czy sera, ale i o na przykład zakup mieszkania. Ceny mieszkań w Norwegii są już kosmiczne. Wzrosty sięgają nawet ponad czterdzieści procent. Według danych z indeksu cen używanych nieruchomości w ciągu ostatniego dziesięciolecia, czyli w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego czwartego, ceny mieszkań w Norwegii wzrosły o średnio ponad czterdzieści cztery i pół procent. Aby być na bieżąco ze sprawami dotyczącymi Norwegii, zachęcam do subskrypcji kanału Mojej Norwegii, kliknięcia dzwona, wyrażenia swojej opinii w komentarzu lub nawet do udostępnienia materiału dalej. Dzięki. Podwyżka okazała się wyższa od ogólnego wskaźnika inflacji, który wyniósł tylko w porównaniu do wzrostu cen mieszkań trzydzieści trzy przecinek sześć procent. Norweski Urząd Statystyczny publikuje indeksy cen używanych nieruchomości dla jedenastu regionów. Największy wzrost odnotowano, i tu nie ma raczej niespodzianki, w regionie Oslo, gdzie ogólny wzrost cen wyniósł prawie siedemdziesiąt procent, głównie za sprawą rosnących cen mieszkań w blokach, w których ceny podskoczyły średnio o sześćdziesiąt sześć procent. Z kolei najmniejsze wzrosty zanotowano w okolicach Stavanger, tylko dwadzieścia cztery przecinek osiem procent w górę. W tym regionie domy jednorodzinne podrożały o dwadzieścia jeden procent, a mieszkania w blokach o trzydzieści jeden przecinek trzy procent. Co jeszcze warto podkreślić? To, że ceny mieszkań rosną od lat dziewięćdziesiątych bez względu na występujące w tym okresie kryzysy czy problemy. Czynniki wywołujące i wpływające na wysokie ceny to w głównej mierze dochody gospodarstw domowych, rosnące stopy procentowe, demografia i oczywiście podaż mieszkań, bo miejsc do mieszkania cały czas jest zbyt mało. Duża część osób otrzymujących mandaty na norweskich drogach to obcokrajowcy, a przeraźliwa większość osób, które nie płacą mandatów za łamanie przepisów na norweskich drogach, mieszka również poza Norwegią. Dzieje się tak, ponieważ norweska policja czy firmy ściągające mandaty nie mają dostępu do zagranicznych baz danych kierowców. I dlatego właśnie łamiąc przepisy niewiele kierowcy spoza Norwegii ryzykują. Ale teraz już się tak nie da. Teraz się to zmieni. Już nie unikniesz opłaty drogowej, ponieważ Norwegia wprowadza europejskie surowe przepisy. Norwegia od pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku rozpocznie skuteczne pobieranie należności za przejazdy od kierowców z krajów należących do Unii Europejskiej oraz szerzej do Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Norweski Zarząd Dróg Publicznych rozpocznie integrację z tym systemem natychmiast po wejściu nowych przepisów w życie. W praktyce oznacza to, że kierowcy, którzy nie zapłacili, nie zapłacili należnych opłat, mogą spodziewać się wezwań do zapłaty również za przejazdy z poprzednich miesięcy, gdyż roszczenia nie ulegają przedawnieniu aż do lat trzech. Szach i mat w jednym posunięciu. Partnerem kanału jest Multinor, który pomoże Ci załatwić wszelkie formalności w języku norweskim. Poza tym może to być również Twoja wygodna platforma do wszelkich tłumaczeń dokumentów, czyli reasumując, załatwisz i urzędowe sprawy w Norwegii, i w zasadzie również wszystko przetłumaczysz. Oczywiście online, a zespół ekspertów zadba o szczegóły i wyjaśni to, co jest dla Ciebie niejasne. Bez stresu, za to wygodnie. Multinor kropka n o. I cyk, z danych wynika, że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym w Norwegii było mniej imigrantów, ale za to więcej uchodźców z prawem pobytu. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku do Norwegii przyjechało dokładnie pięćdziesiąt jeden i dwieście dwanaście, pięćdziesiąt jeden tysięcy i dwieście dwanaście osób spoza krajów nordyckich. To ponad dwadzieścia dwa tysiące mniej niż rok wcześniej, co odpowiada spadkowi aż o ponad trzydzieści procent. Na dzień pierwszego stycznia tego roku w Norwegii mieszkało trzysta trzydzieści trzy tysiące i pięćset osób jeszcze. Z przeszłością uchodźców. Oznacza to wzrost o osiemdziesiąt osiem tysięcy osób od początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Największą grupę stanowili oczywiście obywatele Ukrainy, ponad siedemdziesiąt jeden tysięcy osób. Większość z nich otrzymała ochronę zbiorową. Drugą największą grupą byli Syryjczycy, prawie trzydzieści dziewięć tysięcy osób. Najczęstszym powodem imigracji była ochrona, następnie przejazdy rodzinne, migracja zarobkowa oraz edukacyjna. Kobiety częściej przyjeżdżają z powodów rodzinnych i ochrony, natomiast mężczyźni dominują w migracjach zarobkowych i edukacyjnych. Mężczyzna oskarżony o usiłowanie zabójstwa zniszczył dom, gdy dzieci spały. Z pełną prędkością wjechał ładowarką kołową w ścianę domu. Nie wiedziałam, czy moje dzieci żyją, mówi matka trójki dzieci. Ładowarka kołowa z dużą prędkością pchała samochód, zanim rozbiła się o ścianę domu. W sieci można zobaczyć nagranie z zajścia. Mężczyźnie, który kierował pojazdem, postawiono zarzut usiłowania zabójstwa. Oskarżono go o usiłowanie zabójstwa osoby lub osób, które znajdowały się w domu. Policja wciąż nie ma jednak wystarczająco dużo dowodów w sprawie tego zdarzenia. Policja wnioskuje jednak o dwa tygodnie aresztu dla mężczyzny, który nie chciał dotychczas składać wyjaśnień policji. Zanim do-, dom został zniszczony, ogromna ładowarka kołowa jechała zygzakiem po ruchliwej ulicy i ścieżkach dla pieszych i dla rowerzystów. Rekord, rekord, prawie świata. Najlepsza połowa roku w życiu. W czerwcu tego roku Norwegia wyeksportowała owoce morza o wartości trzynaście przecinek dwa miliarda koron, co stanowi wzrost o dziewięć procent w porównaniu z tym samym okresem w roku ubiegłym. Ustanowiono nowy półroczny rekord. W tym roku wartość eksportu norweskich owoców morza wyniosła osiemdziesiąt pięć miliardów koron, czyli o cztery przecinek sześć miliarda koron więcej niż w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Stanowi to wzrost o sześć procent. Pierwsza połowa roku pokazuje, że norweski eksport owoców morza jest silny, Nawet w obliczu wymagających warunków rynkowych i rosnących barier handlowych. Mówi pan Christian, dyrektor generalny Norweskiej Rady do Spraw Owoców Morza. Brawo! Ci, co mają, mają więcej, a ci, co mają mało, cały czas mają. Coraz większa liczba mieszkańców Norwegii wyraża niepokój, że w ciągu swojego życia doświadczy wojny nuklearnej. Wynika z najnowszego badania przeprowadzonego przez agencję Opinion. Aż dwadzieścia cztery procent respondentów uważa, że ryzyko takiego konfliktu jest wysokie. To wyraźny wzrost w porównaniu z kwietniem dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy podobne zdanie wyraziło tylko dziewiętnaście procent ankietowanych. Obecny poziom niepokoju jest najwyższy w historii badań prowadzonych w ramach monitoringu nastrojów w społeczeństwie norweskim. Dla wielu ludzi perspektywa wojny nuklearnej przestała być czysto teoretyczna. To, co kiedyś wydawało się nierealne, dziś jawi się jako realna groźba, mówi starsza doradczyni w Opinion pani Nora. Z badania wynika również, że jedna trzecia Norwegów obawia się wybuchu trzeciej wojny światowej. Wśród osób poniżej trzydziestego roku życia ten odsetek jest jeszcze wyższy, aż pięćdziesiąt cztery procent młodych mieszkańców Norwegii uważa, że globalny konflikt zbrojny jest bardzo, bardzo prawdopodobny. A czy pamiętacie jeszcze, jak to było przed pandemią? Miło i ciepło, chociaż tak naprawdę mocno podobnie jak teraz. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Norwegia wprowadzi podatek turystyczny. Chce w ten sposób zmniejszyć presję na lokalną infrastrukturę. Umożliwi to gminom pobieranie trzech procent opłaty od noclegów i pasażerów rejsów. Ten ruch rozwiązuje problem rosnącego obciążenia lokalnej infrastruktury z powodu rekordowego poziomu turystyki. Przychód zostanie przeznaczony na finansowanie podstawowych usług, takich jak toalety czy szlaki turystyczne. Przyniesie to korzyści zarówno turystom, jak i mieszkańcom. Nowy wkład gości nie jest nakazem ogólnokrajowym. Lokalne rady muszą najpierw wystąpić o zatwierdzenie, wykazując, że turystyka obciąża usługi publiczne. Po zatwierdzeniu mogą pobierać podatek od hoteli, pensjonatów czy krótkotrwałego wynajmu. Pasażerowie statków wycieczkowych są wliczeni, ale już kampery, namioty czy łodzie są zwolnione. Były masażysta został skazany na jedenaście miesięcy więzienia za napaść seksualną na trzy kobiety w hotelu Spa The Well. Mężczyznę skazano za jeden przypadek nadużycia swojej pozycji w celu odbycia stosunku seksualnego, a także za dwa przypadki stosunków seksualnych bez zgody. Do zdarzenia doszło w roku dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym trzecim, gdzie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku mężczyzna dopu-, dopuścił się dwóch ataków jednego dnia.
Chyba był strasznie podekscytowany kobiecym ciałem. Dwóm kobietom przyznano odpowiednio sto czterdzieści osiem tysięcy koron odszkodowania i czterdzieści osiem tysięcy koron odszkodowania, a mężczyzna stracił prawo do wykonywania zawodu masażysty przez trzy lata. W czwartym roku na pewno będzie do niego kolejka. Trzecia kobieta nie zgłosiła incydentu, nie domagała się odszkodowania i po prostu chciała załatwić i wyrzucić tą sprawę z głowy. Masażysta nie przyznaje się do winy, cały czas mówi, że kobiety dawały mu znaki, może krzycząc, a może się szarpiąc, tego już nie wyjaśnił. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego piątkowego poranka. Zresztą tak samo jak i sobotniego, niedzielnego i poniedziałkowego. Oczywiście, że też. Trzymajcie się, dzięki, cześć.